Cóż tak gonisz, człowieku, jakbyś miał zysk sto wieków? Ej, bo nie tacy byli, ej, i ty się minęli z tego świata. Ej, bo nie tacy byli, ej, i ty się minęli z tego świata.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w czwartą niedzielę Wielkiego Postu. Przypowieść o synu marnotrawnym, którą dziś słyszymy, jest jedną z najpiękniejszych kart Pisma Świętego. Mówi nam o miłosierdziu Bożym dla nas grzeszników. Ojciec z przypowieści to Bóg, a syn to człowiek. Każdy z nas. Bez względu na to, jak wielki może być grzech człowieka, o wiele większym, nieskończenie większym jest miłosierdzie Boże. I to miłosierdzie Boże jest ukazane w dzisiejszej Ewangelii. Przypowieść dziś czytana pokazuje drogę samowolnego syna, drogę, która prowadzi do sytuacji poniżającej jego godność. Prowadzi wręcz do upodlenia człowieka. Bohater ewangelicznej przypowieści, znajdując się w takiej sytuacji, przypomina sobie ojca, przypomina sobie dom rodzinny i mówi: wstanę i wrócę do mojego ojca. Takie jest jego postanowienie. Dziś niestety wielu ludzi nie stać już na takie słowa. A zapytani, dlaczego wolą strąki, które są przeznaczone dla świń, odpowiadają z prostotą, że nie mają dokąd wrócić i powrót jest niemożliwy.
Wyrośli z domu Ojca, a może w ogóle w nim nigdy nie byli. Oni widocznie tylko źle wybrali. Pomylili się, dokonując wyboru drogi. Słowo grzech, którym określamy odejście od Ojca, jest dla nich tylko pustym pojęciem. Jedynie sensowne wydaje się im szczere przyznanie do życiowej pomyłki. Pomyliłem się, chciałem dobrze, nie wyszło. Jak dotrzeć z przypowieścią o Ojcu nieskończenie dobrym do współczesnego człowieka, który będąc w poniżeniu nie zna drogi odwrotu? Jeden z amerykańskich kaznodziejów przed laty przekazywał opinię jakiegoś dyrektora zakładu psychiatrycznego w Stanach Zjednoczonych. Otóż ów psychiatra twierdził, że trzy czwarte jego pacjentów nie trafiłoby nigdy do szpitala, gdyby w odpowiednim momencie ktoś im powiedział, że zdejmuje z nich brzemię grzechów, że mogą od nowa podjąć trud tworzenia swego życia zwyczajnie po ludzku. Nikt nie dotarł do tych ludzi z przypowieścią o nieskończenie dobrym ojcu, że każdy marnotrawny syn może zacząć od nowa. Dlaczego tak się dzieje? Przecież Ewangelia o odpuszczeniu grzechów jest głoszona już ponad dwa tysiące lat. Tak, to prawda. Ale żeby życiową pomyłkę nazwać po imieniu, nazwać grzechem, trzeba zobaczyć związek własnego życia z Panem Bogiem. Żeby zapragnąć ojcowskiego przebaczenia, które pozwala na rozpoczęcie nowego życia, trzeba wiedzieć, że Bóg jest w tym życiu stale obecny i że zawsze czeka na powrót swoich dzieci. Trzeba zapragnąć jedności z Panem Bogiem. Pewnego dnia święty Alojzy Orione został zaproszony do jednej parafii, aby głosić kazanie. Tematem przepowiadania było miłosierdzie Boże. Chcąc dać przykład dobroci Bożej, zawsze gotowej do przebaczenia, w pewnym momencie święty Alojzy powiedział, że nawet jeśli by ktoś zabił swoją matkę, wkładając truciznę na jej talerz, gdyby naprawdę żałował tego ogromnego grzechu, to Pan Bóg by mu przebaczył. Pod koniec nabożeństwa święty opuścił parafię i udał się na stację kolejową, żeby wrócić do domu. Na stacji czekał na niego zrozpaczony człowiek, który zwrócił się do niego słowami: Ty, ojcze, na pewno mnie znasz. Nie, odpowiedział święty kapłan, nigdy cię nie spotkałem, nie znam cię. A jednak musisz mnie znać, kontynuował mężczyzna, bo właśnie o mnie mówiłeś dziś kazanie. To ja jestem tym człowiekiem, który otruł własną matkę. Powiedz mi, czy Bóg naprawdę może mi wybaczyć?
Mężczyzna wyjaśnił, że dwadzieścia lat wcześniej popełnił ten straszny grzech, a potem gorzko żałował, ale nie wierzył, że może otrzymać przebaczenie. I przeżył dwadzieścia lat w rozpaczy, aż w końcu tego dnia odkrył, podobnie jak syn marnotrawny, niezmierzone miłosierdzie Boże. I na stacji wyspowiadał się u świętego Alojzego Orione i nareszcie odzyskał spokój. Kochani, Judasz popełnił dwa wielkie grzechy. Pierwszym było zdradzenie Pana, drugim była rozpacz, niewiara w miłosierdzie Boże. Z pewnością grzech rozpaczy był znacznie większy. Gdyby Judasz zaufał Bogu, Jego dobroci i poprosił o przebaczenie, z pewnością Bóg by mu przebaczył. W Ermitażu, znanym z niezwykle bogatych zbiorów muzeum w Petersburgu, znajduje się słynny obraz Rembrandta Powrót syna marnotrawnego. Każdy, kto podziwia ten obraz, jest zaskoczony jego wielkością, intensywnością barw i genialną, mistyczną wręcz grą świateł. Syn marnotrawny klęczy przed ojcem. Jego lewa stopa jest bosa. W bucie na prawej nodze brakuje obcasa. Łachman, który ma na sobie, jest przewiązany zwyczajnym powrozem. Ogoloną głowę wtula w pieśń, pierś ojca, którego artysta przedstawił jako bardzo starego mężczyznę z siwą brodą. Rysy twarzy ojca nie są zbyt wyraźne. Zaciera je padające na nią jaskrawe światło. Na nadgarstkach widać bogate ozdoby. Dłonie ojca spoczywają na ramionach syna. Po dokładnym przyjrzeniu się dłoniom ojca każdy zwiedzający jest niezwykle zaskoczony. Jedna ręka jest wyraźnie kobieca, matczyna, delikatna, a druga męska, ojcowska, silna. Rembrandt chciał w tych dwóch dłoniach spoczywających na ramionach syna wyrazić z jednej strony uczucia, czułość i miłość, a z drugiej strony moc, zdecydowanie konsekwencję samego Boga. Pomyślmy teraz, kochani, jakie słowo jest najbliższe szczeremu wyznaniu kocham Cię, z którym zwracamy się do osoby nam bliskiej. Najbliższe jest słowo przepraszam.
Dlaczego tak się dzieje? Z osobą kochaną odczuwamy jedność. Na osobie kochanej nam po prostu zależy. Dlatego dostrzegamy natychmiast każdy fałszywy krok. Jesteśmy nadal ludźmi wolnymi, ale miłość dyktuje nam sposób postępowania. Tu już nikt nie powie, że mu się nie udało. Teraz ważne jest to, że komuś bliskiemu zrobiliśmy przykrość. Teraz jest ważne, że zamiast jedności i zrozumienia urósł mur nieporozumień i obojętności. I trzeba ten mur rozbijać. Dlatego słowo kocham Cię zespoliło się ze słowem przepraszam Cię. Może w tym porównaniu jest zawarta odpowiedź na pytanie, dlaczego do tak wielu ludzi nie dociera dziś przypowieść o synu marnotrawnym. Bo nie są świadomi jedności z Panem Bogiem w swoim życiu. Jeżeli w Niego wierzą, to jest On dla nich osobą daleką, nieobecną w ich powszednim dniu. Może jest najwyżej kimś, kto daje im jakieś niezrozumiałe polecenia, przykazania, z których właśnie wyzwalamy się w miarę dojrzewania. Jak więc odnaleźć ową jedność z Panem Bogiem? Jaką drogą iść do prostego wyznania miłuję Cię? Aby konsekwentnie usłyszeć Jego słowa, kto mnie miłuje, będzie zachowywał moje przykazania. Kochani, mamy zachować naszą wolność, ale pragnienie jedności z Panem Bogiem ma nam dyktować sposób postępowania. A jeżeli od Niego odchodzimy, jeżeli czynami, naszymi grzechami budujemy mur obcości, trzeba nam ten mur rozwijać. Trzeba nam ciągle powracać do Boga. Trzeba nam ciągle się nawracać. Powróćmy jeszcze, kochani, do przebaczenia Ojca z dzisiejszej Ewangelii. Jakie to niezwykłe, umieć tak przebaczyć, by nie wypominać winy. Ojciec, kiedy czekał na syna grzesznika, pobiegł przed niego. Wybiegł pierwszy. Wyciągnął ręce, aby pokazać, że nie ma kija, tylko serce. Tak przebaczył synowi, że niczego mu nie wypomniał. Mało tego, nie dość, że niczego mu nie wypomniał, to dał mu jeszcze ubranie, pierścień na palec, sandały, a do tego postawił na stole cielęcinę. Przebaczenie, z jakim spotykamy się tylko na spowiedzi świętej, do której przychodzimy nie sami. To Bóg nas oświecił, przygarnął, potem przebaczył i zapomniał. Obdarował nas jeszcze Komunią Świętą. Ale w przypowieści jest też drugi syn.
Czasem sobie tak myślimy, przecież my nie odchodzimy od Boga. Co tydzień uczestniczymy we mszy świętej, pościmy w piątki. Jak często jednak dręczy nas to, że ci, co nie wierzą, mają łatwiejsze życie. Powodzi im się lepiej niż nam. Czy nie stajemy się podobni do syna, który pozazdrościł marnotrawnemu bratu życzliwości i przebaczenia ojca? Nie wiemy nigdy, czy ci gorsi od nas kiedyś się nie nawrócą. I za nich powinniśmy się modlić. O nawrócenie grzeszników zatwardziałych, a przede wszystkim o nasze nawrócenie. W krótkim wierszu Żeby wrócić, ksiądz Jan Twardowski pisze: Można mieć wszystko, żeby odejść. Czas, młodość, wiarę, własne siły, świętej pamięci dom rodzinny, skrzynkę dla szpaków i sikorek, miłość, wiadomość nieomylną, że nawet Pan Bóg niepotrzebny. Potem już tylko sama ufność. Trzeba nic nie mieć, żeby wrócić. Przed laty jedna z sióstr Nazaretanek napisała bardzo popularną pieśń o synu marnotrawnym. I w tej pieśni refren mówił: wróć, synu, wróć z daleka, wróć, ojciec czeka. I tam ukazana jest postać ojca, który wychodzi na drogę, wygląda stęskniony, czy nie wraca do domu jego syn. Tyle razy ten syn odchodził i powracał skruszony, a ojciec zawsze dla niego ma otwarte ramiona. I chociaż roztrwonił swą miłość, z pustym sercem powracał, a ojciec jemu przebacza. I wychodzi naprzeciw serce ojca zbolałe i wzdycha: wreszcie, synu, wróciłeś, tak czekałem. I refren tej pieśni, który mówi: wróć, synu, wróć z daleka, wróć, wróć, ojciec czeka. Wróć, jeszcze czas, nie zwlekaj. Jak długo jeszcze każesz czekać? Nie każmy, kochani, czekać długo cierpliwemu, miłosiernemu Ojcu. On czeka na nas. On czeka na każdego grzesznika. Amen.
Zastanów się, jak żyjesz i czego potrzebujesz. Ej, Pana Boga możesz miłować, wszystkich ludzi szanować, co byś życie wieczne miał. Ej, Pana Boga możesz miłować, wszystkich ludzi szanować, co byś życie wieczne miał. Mamy teraz łaski czas, daje nam go Ojciec nasz. Ej, wszystkie dzieci Jego, ej, modlą się do Niego w wielkim poście. Ej, wszystkie dzieci Jego, ej, modlą się do Niego w wielkim poście.